Wybrałem Kasprowicza, ponieważ Kasprowicz to nie szkoła, Kasprowicz to społeczność.
Jak tylko zjawiłem się w murach tej szkoły podczas drzwi otwartych, wiedziałem, że to jest idealna szkoła dla mnie.
Kasprowicza wybrałem ze względu na możliwość rozwoju debatanckiego, uczestnictwo w turniejach ogólnopolskich. Ta szkoła dawała mi największe perspektywy pod tym kątem.
Serdecznie wszystkich zapraszam do Kasprowicza. Mamy świetną bazę sportową, posiadamy dwie sale, bardzo fajne boisko, budowany jest teraz mały stadion lekkoatletyczny. E, Macie do wyboru bardzo szeroką gamę zajęć sportowych pozalekcyjnych. E, W bardzo wielu dyscyplinach e, jesteśmy najlepsi, także naprawdę warto do nas przyjść, rozwijać swoje pasje sportowe. Zapraszam do Kaspra.
Wybrałam Kaspra również ze względu na drużynę siatkówki, ponieważ nasza drużyna jest dobrze zgrana i odnosząca sukcesy.
Wybrałam Kasprowicza, dlatego że panuje tu niespotykana atmosfera. Nauczyciele zachowują się bardzo rodzinnie, uczniowie są przyjacielscy i ogólnie jest super. <laughs>
Hello, my name is Anna Kowalczewska and I'm a teacher of English in the Jan Kasprowicz High School. And if I were you, I would choose Kasper.
Okej, dlaczego Kasper? Po pierwsze, bo to moja szkoła, to szkoła, do której chodził mój brat, dwoje moich dzieci. To szkoła z tradycją, to szkoła, w której uczy się kolejne pokolenie Inowrocławian, mieszkańców Kujaw. To szkoła, która ma niepowtarzalny klimat, atmosferę, szkoła, która myślę, że jest przyjazna uczniom i myślę, że szkoła, w której się nie sposób nudzić. Zapraszam do Kasprowicza.